Hej, witajcie na moim kanale, tutaj Gabriel Hyodo. Bardzo się cieszę, że jesteś. Ja jako specjalista od randkowania zrobiłem research i znalazłem najciekawsze i najpopularniejsze aplikacje do randkowania w Japonii. Bardzo dużo osób korzysta z takich aplikacji, dużo moich znajomych i przede wszystkim dużo turystów, którzy przylatują do Japonii. I nie, to niestety nie jest film sponsorowany. Ja ciągle czekam, aż dostanę jakąś ciekawą współpracę, ale na ten moment niestety robię to za darmo. Ale największą satysfakcję nie przyniosą mi pieniądze ze współpracy. Tylko jeśli wy, korzystając z tego, co wam powiem, znajdziecie jakąś miłość w Japonii. Jakiś czas temu dostałem różne komentarze dotyczące tego, że muszę zrobić większy research, jeśli chodzi o moje filmy, żeby brać jakieś dane, statystyki czy coś takiego. Chociaż wiecie, ja po prostu opowiadam swoją perspektywę, swoje doświadczenie o Japonii i tak dalej. Ale okej, umówmy się, że do tej pory mówiłem wszystko to, co po prostu wiem, ale o randkowaniu, no, za dużo to nie wiem, więc y, musiałem trochę poczytać i znalazłem bardzo ciekawe artykuły dotyczące właśnie aplikacji do randkowania. W Japonii takie aplikacje są popularne i nie jest to coś wstydliwego, ani nie jest to coś takiego, wiecie, że, że nie powinno się używać, bo to ma jakąś tam złą opinię. Nie, tak to raczej nie wygląda w Japonii. Co to w ogóle za randkowanie? Dziwne. Nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim jak Gaijin Hunters, ale to są Japończycy, którzy polują na turystów zagranicznych. Polega to tylko na tym, że są Japończycy, którzy po prostu są zwariowani na punkcie wyglądu e, za oceanu. Na przykład właśnie europejskiego wyglądu, albo ze Stanów, czy cokolwiek w zasadzie, byleby to nie wyglądało na Azjatę. Brzmi to trochę rasistowsko? Trochę chyba jest, ale okej, w ogóle się na tym nie skupiajmy. Po prostu są Japończycy, którzy naprawdę bardzo chcą mieć e, swoją, nie wiem, dziewczynę, swojego chłopaka z wyglądem obcokrajowca. Ale po co to mówię? W tych aplikacjach wszystkich, może nie we wszystkich, ale w większości aplikacjach randkowych, jak się uzupełnia swoje dane, to oczywiście podaje się swoje obywatelstwo. To jest powiedzmy w miarę normalnie, przy rejestracjach dość często takie coś się robi, jednak ta aplikacja randkowa często, żeby kogoś sparować, to właśnie wykorzystuje czasami to, że możesz na przykład sobie wybrać, że chcesz mieć zagraniczną osobę i ta aplikacja po prostu wszystkich nie-Japończyków będzie ci powiedzmy tam podsuwać, więc działa to na tej zasadzie. Tak jak wspomniałem, jest to trochę dla mnie niezrozumiałe. W każdym razie, jeśli turyści przylatują do Japonii, to właśnie nie warto oszukiwać, że jest się Japończykiem czy coś, e, ponieważ no po prostu może być tak, że traficie na takich gaijin hunters, którzy będą po prostu chcieli się z wami spotkać, a dalej to już nie wnikam co. Oczywiście to jest tylko jeden z narzędzi w tych aplikacjach, to nie jest tak, że to chodzi tylko o obywatelstwo i skąd ktoś pochodzi, e, to po prostu jest jedna z opcji, że możecie wybrać, że na przykład chcecie kogoś z Japonii, chcecie kogoś z Polski, coś w tym stylu. No dobra, przechodzimy do sedna. Znalazłem ranking, który praktycznie w każdych artykułach się zgadza. Na pierwszym miejscu jest aplikacja, która nazywa się Pairs. Pairs to aplikacja dla osób, które szukają chłopaka, dziewczyny na poważnie. Szczególnie nadaje się dla mężczyzn i kobiet w przedziale wiekowym od dwudziestu do czterdziestu lat. I generalnie ta aplikacja jest znana z tego, że powiedzmy najlepiej dopasowuje pary i jest najwięcej użytkowników, ponieważ w Japonii jest dziesięć milionów użytkowników. God damn! dziesięć milionów? W całej Japonii sto dwadzieścia pięć milionów. sto dwadzieścia pięć milionów licząc dzieci i osoby starsze. Więc dziesięć milionów to jest... Jest to napisane też, że aplikacja jest fajna, podobno też dlatego, że dopasowuje pary ze względu na zainteresowania i pasje, więc jeśli się spotkacie, to będziecie mieli wspólne tematy i będziecie po prostu mieli o czym rozmawiać. Mamy tutaj fajny wykresik, który nam pokazuje cel tej aplikacji, a w zasadzie cel użytkowników tej aplikacji. Po lewej stronie mamy te wszystkie cele na wykresiku. Najbardziej na niebiesko siedemdziesiąt dwa przecinek sześć procent to jest w celach miłosnych. dziewiętnaście przecinek sześć procent konkatsu, czyli, e, cele małżeńskie. W sensie, wiecie, jesteście na tyle poważni, że szukacie osoby, z którą będziecie mogli po prostu wziąć ślub w przyszłości. jeden procent to szukając znajomych, a sześć przecinek osiem procent to w celach zabawy. Po prawej stronie mamy przedziały wiekowe. Najwięcej osób, czyli prawie połowa, to są ludzie, którzy mają okolice dwudziestu do trzydziestu lat. E, trzydzieści cztery przecinek sześć procent to są ludzie powyżej trzydziestu do czterdziestego roku. No i dalej już widzicie, że tych ludzi jest znacznie, znacznie mniej. osiemdziesiąt procent praktycznie to są ludzie, którzy mają dwadzieścia do czterdziestu lat. Jest to również napisane, dla kogo jest ta aplikacja. Dla początkujących użytkowników aplikacji randkowych. Podejrzewam, że to chodzi po prostu o to, że ta aplikacja jest bardzo łatwa w obsłudze i jeśli ktoś nie zna się do końca na tym, w sensie, wiecie, podejrzewam, że to trochę coś tam trzeba wiedzieć, że w jaki sposób się pisze, w jaki sposób te strony działają, komu ufać, komu nie, więc podejrzewam, że pod tym względem ta aplikacja jest fajna, ponieważ jest w miarę łatwa w obsłudze. E, Dla osób, które chcą znaleźć chłopaka, dziewczynę, of course, dla ludzi od dwudziestego do ponad trzydziestu lat i ludzie, co mieszkają w mniej, powiedzmy, popularnych miejscach, w takich mniejszych nie chcę powiedzieć wioskach, no ale na takich powiedzmy obrzeżach Japonii, gdzie po prostu nie mają się gdzie spotkać z innymi ludźmi. I ostatnie dla osób, którzy szukają partnerów z tymi samymi pasjami. Mamy tutaj jeszcze kolejne dane, które pokazują, ile faktycznie jest aktywnych użytkowników. Tutaj jest na przykład po lewej stronie pokazane, że codziennie trzy tysiące mężczyzn zakłada konta i tysiąc dziewięćset sześć kobiet. Po prawej stronie mamy aktywnych użytkowników, czyli trzysta trzy tysiące mężczyzn i ponad dwieście tysięcy kobiet aktywnie działa na tej aplikacji. Jeśli nie będziesz w stanie wśród trzystu tysięcy albo dwustu tysięcy znaleźć sobie kogoś, z kim chociaż się spotkasz, nie martw się, są jeszcze inne aplikacje. Została jeszcze niestety, ale kwestia ceny. Uwaga, kobiety mają za darmo. Faceci, przez to, że są zazwyczaj creepy, muszą płacić. I to nie tak mało. Tu jest napisane miesięcznie trzy tysiące sześćset jenów. trzy tysiące sześćset jenów to jakieś sto trzydzieści cztery złote miesięcznie. God damn, ale miłość jest droga. sto trzydzieści cztery miesięcznie <laughs> to dopiero wstęp. Przejdźmy do następnej aplikacji, Tuple. Ta aplikacja charakteryzuje się tym, że pojawiają się ludzie, w sensie ci proponowani, bardziej losowo niż, niż tak stricte dopasowani, ale mimo to e, współczynnik dopasowania par jest naprawdę bardzo wysoki. I wśród ludzi, którzy poprawnie uzupełnili swoje profile, w sensie w stu procentach, jakieś takie szczegóły i detale, to dziewięćdziesiąt z nich potwierdziło, że w ciągu dwudziestu czterech godzin znaleźli jakąś parę. I ta aplikacja jest taka bardziej, wiecie, dla zabawy, w sensie nie w celach zabawy, tylko po prostu na takim bardziej luzie niż na przykład Pairs, gdzie to podejście jest bardziej poważne. sześćdziesiąt sześć procent ludzi to w wieku swoich dwudziestych lat, w swoich trzydziestkach to dwadzieścia pięć procent i starsi no to reszta. W jakich celu jest ta aplikacja? siedemdziesiąt osiem procent w celach miłosnych, w celach ślubnych jest tylko dwanaście procent, a żeby iść na randkę tylko dziesięć procent? W sensie, że trochę nie rozumiem, przyznam szczerze, tych wszystkich rozróżnień, ponieważ w zasadzie jedno łączy się bardzo z drugim, a nawet z trzecim, ponieważ deto, czyli randka, w celach randki jest tylko dziesięć procent, no ale jeśli to jest cel miłosny, no to w zasadzie randka jakaś chyba też by się przydała, więc powiedzmy, że trochę dla mnie to jest niezrozumiałe, ale tak tu jest napisane. O, akurat to jest ciekawa funkcja w tej aplikacji, ponieważ będziecie w stanie ustalić jakieś spotkanie w większym gronie. Powiedzmy na przykład, chcę spotkać się z, nie wiem, w czwórkę w tym barze o tej godzinie. I osoby chętne, powiedzmy, jakby na to aplikują, czy coś w tym stylu, ale też zresztą na przykład jak Możesz napisać, że ty wraz z dwójką swoich znajomych będziecie wtedy na przykład w takim barze i ktoś może również powiedzieć, że w zasadzie oni też mają trójkę znajomych i też są chętni na spotkanie, to możecie się po prostu spotkać w większym gronie, co jest totalnie moim zdaniem bardzo ciekawą opcją, zwłaszcza jeśli ktoś powiedzmy boi się o swoje bezpieczeństwo czy cokolwiek, zwłaszcza przy pierwszym spotkaniu, no to według mnie to jest naprawdę bardzo spoko opcja. I tu jest napisane, że według oficjalnej ankiety przeprowadzonej przez tą aplikację połowa mężczyzn znajduje miłość w ciągu dwóch miesięcy od rozpoczęcia korzystania z aplikacji. Ciężko w to uwierzyć, ale tak tu jest napisane. Oczywiście kobiety za darmo. Mężczyźni, przez to, że są creepy, sto czterdzieści złotych za miesiąc. Pyk. Trzecia aplikacja, With. Bardzo dużo reklam jest tej aplikacji, więc jest to dość popularna, powiedzmy, aplikacja. Bo ciekawe jest to, że jeden celebryta w Japonii, który specjalizuje się właśnie w psychologii, stworzył tą aplikację i przy rejestracji do tej aplikacji uzupełnia się test psychologiczny i na podstawie wyniku twój profil będzie przedstawiany osobom, które otrzymały podobny wynik. Więc miłe osoby pójdą do miłych, a zboki pójdą do zboków. Jest tu też napisane, że przez to, że dodaje się swoje zainteresowania i pasje, to dopasowanie do drugiej osoby będzie bardziej treściwsze. Tutaj mamy oczywiście pokazane, ile w jakim wieku jest użytkowników i osiemdziesiąt trzy procent osób szuka miłości. Tylko dziewięć procent w celach małżeńskich, no i osiem procent to po prostu chyba jakieś spotkanie. Fajne w tej aplikacji na pewno jest to, że przede wszystkim co się liczy, to twoje personalia. Niekoniecznie to, czy jakie masz dobre cechy, tylko też jakie masz złe cechy i to mniej więcej powinno się dobrze dopasować cię do drugiej osoby. Oczywiście, że to nie zawsze się sprawdzi, ale choćby sam fakt tego, że zwykle aplikacje polegają głównie na wyglądzie, jak wspomniałem wcześniej, nawet tylko na tym, że ktoś wygląda niejapońsko, no to i na tym się właśnie te aplikacje czas często utrzymują. Ta aplikacja natomiast polega tylko i wyłącznie na twoim zachowaniu, to co wolisz robić, bardziej niż na tym, jak wyglądasz. Więc mniej urodziwi ludzie mają w końcu równe szanse, a często ci ładniejsi ludzie mogą mieć gorsze personalia, więc powiedzmy, że w końcu jest remis. Czwarta aplikacja, Omiai. Omiai po japońsku to dosłownie znaczy randka w ciemno. Randka w ciemno, co to jest? Chyba wszyscy zresztą wiemy, co to jest. Omiai jest aplikacją dla nieco poważniejszych ludzi. Mimo że wspomniałem o tym, że właśnie w tej aplikacji możesz sobie wybrać konkretne państwo, które cię interesuje, to paradoksalnie jest to dość poważna aplikacja. Mimo tego, że większość ludzi, bo prawie dziewięćdziesiąt procent to osoby od dwudziestego roku życia do swojej czterdziestki, Więc to są w zasadzie dość młodzi ludzie. Więc mimo tego, że prawie dziewięćdziesiąt procent to osoby młode, to bardzo dużo osób używa tej aplikacji w celach małżeńskich, bo aż siedemdziesiąt siedem procent użytkowników powiedziało, że zaczęli korzystać z tej aplikacji, żeby sobie znaleźć małżonka na przyszłość. Tylko dwadzieścia dwa procent to jest miłość i jeden procent randka. Omiai w porównaniu do innych aplikacji ma przewagę taką, że stosunek mężczyzn do kobiet jest jakby najbardziej wyrównany. Wszystkie te aplikacje, co wspomniałem, są płatne dla mężczyzn, ale nie martwcie się, my mężczyźni jesteśmy na tyle creepy, że możemy zapłacić sto czterdzieści złotych miesięcznie, żeby korzystać z takich aplikacji. I to również potwierdza to, że po prostu we wszystkich aplikacjach mężczyzn jest więcej. Omiai ma stosunek mężczyzn do kobiet pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu. Pairs na przykład jest pięćdziesiąt osiem do czterdziestu dwóch. W tym artykule również jest napisane, że mimo tego, że użytkowników jest znacznie mniej niż w Pairs, to przez to właśnie, że tych ludzi jest mniej, twój profil będzie się częściej pojawiać i będziesz mieć po prostu większe szanse. Przynajmniej tak tu jest napisane. I co ciekawe, według tej aplikacji, jeśli ktoś rzetelnie z niej korzysta, to przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu pójdzie na randkę. Cena prawie cztery tysiące jenów, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście mężczyźni. Piąta aplikacja Tinder. Korzystanie z Tindera nie jest aż tak popularne. W Japonii w zasadzie na przykład Facebook czy Messenger również nie są popularnymi aplikacjami. Korzysta się z Line, takiej japońskiej aplikacji do pisania, do wysyłania sobie jakichś zdjęć i tak dalej. Więc w zasadzie z Messengera na przykład bardzo, bardzo mało który Japończyk korzysta na co dzień. Podobnie jest z Tinderem. Tinder jest ogólnoświatowy, a w Japonii są po prostu inne aplikacje, takie jak które wymieniłem do tej pory. Oprócz tego Tinder charakteryzuje się tym, że osoby, które korzystają z Tindera, zazwyczaj szukają po prostu przyjemności i takich krótkich raczej spotkań. I właśnie przez to, że ten Tinder ma taką dość mocną etykietę na sobie, że jest to aplikacja dla takich, co tylko po prostu chcą się pobawić, no to dużo, dużo, dużo Japończyków po prostu nie jest zainteresowana tą aplikacją, ponieważ mimo wszystko, powiedzmy właśnie, jak już się jest w wieku dwudziestu pięciu czy tam trzydziestu lat wzwyż, no to te osoby aplikacji używają głównie dlatego, żeby właśnie, jak sami widzicie, znaleźć miłość swojego życia, bardziej niż po prostu przygodę swojego życia. I samo korzystanie z tej aplikacji z opinią, że ktoś po prostu szuka sobie przyjemności, przez to właśnie czasami, wiecie, w Japonii, na przykład w Tokio czy w Osace, jest bardzo dużo ludzi w jednym miejscu, więc kiedy komuś Wyjdzie na przykład twój profil, zobaczy cię na Tinderze i tak dalej, ktoś się dowie, że masz Tindera i ta opinia nawet na ciebie wtedy przejdzie, no to właśnie przez to Japończycy rzadziej korzystają z Tindera niż z innych aplikacji randkowych. Ponieważ właśnie aplikacje takie jak Omiai czy Pairs nie ma za sobą takiej etykiety, że to jest tylko dla zabawy, tylko to jest po prostu coś takiego całkiem normalnego. I na koniec siódma aplikacja, która moim zdaniem jest... Zresztą po prostu wam opowiem, na czym to polega.
クロスミー。
Aplikacja polega na tym, że zakładacie sobie profil, wpisujecie swoje zainteresowania i kim wy jesteście zainteresowani i zostawiacie na przykład włączone powiadomienia. I działa to w ten sposób, że jeśli ktoś, osoba, która jest dla was parą, również ma tą aplikację i ma na przykład telefon w kieszeni i tak się złoży, że akurat będziecie przechodzić obok siebie, to dostajecie powiadomienie na telefon, że para jest blisko ciebie. Ty wyciągasz telefon, sprawdzasz, że o, ta osoba, wyświetla ci się jej zdjęcie, interesuje się tym i tym i tym, lubi oglądać anime, ma, nie wiem, dwadzieścia pięć lat. O, obserwujesz, szukasz tej osoby, okej, widzę cię. I możesz do niej zagadać, nie musisz, ta osoba oczywiście też to dostaje. I dlatego to jest creepy, ponieważ ktoś wie o tobie całkiem sporo w zasadzie i dokładnie wie, gdzie się znajdujesz. Ale oczywiście ja nie korzystałem z tej aplikacji, więc nie wiem, prawdopodobnie są tam jakieś e, specjalne rzeczy dla bezpieczeństwa ludzi i tak dalej. W każdym razie, no jest to, jest to pomysł ciekawy, ale no taki dla osób chyba nawet szukających więcej przyjemności i wyzwań niż w Tinderze. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Obserwujcie mnie na Instagramie, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia.